On Ojciec, lekarz Pan. Słuchaj, Jezu, jak Cię błaga lud. Słuchaj, słuchaj, uczyń z nami cud. Przemień, o Jezu, smutny ten czas. O Jezu, pociesz nas.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. Wspominamy dziś w Kościele świętego Szymona z Lipnicy, kapłana, Bernardyna. Żył w piętnastym wieku, studiował na Akademii Krakowskiej, a pod wpływem kazań świętego Jana Kapistrana wstąpił do krakowskiego klasztoru Bernardynów pod Wawelem. Oznaczał się surowością życia, nabożeństwem do Najświętszego Sakramentu i miłością bliźniego. Podczas zarazy w Krakowie, oddając się posłudze zarażonym, umarł w opinii świętości osiemnastego lipca tysiąc czterysta osiemdziesiątego drugiego roku. Jego relikwie spoczywają w kościele ojców Bernardynów pod Wawelem w Krakowie. W tej mszy świętej modlimy się w następujących intencjach. Ksiądz proboszcz modli się za świętej pamięci księdza prałata Mariana Jakubca, proboszcza naszej parafii w jedenastą rocznicę śmierci. Ja modlę się za świętej pamięci Agatę Laszko we mszy świętej gregoriańskiej. Uznajmy przed Bogiem, że jesteśmy grzeszni, abyśmy mogli godnie złożyć najświętszą ofiarę. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, dałeś świętemu Szymonowi łaskę głoszenia Ewangelii. Spraw, abyśmy posłuszni jej nakazom pełnili Twoją wolę i doszli do Ojczyzny Niebieskiej. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, miłość Chrystusa przynagla nas pomnych na to, że skoro jeden umarł za wszystkich, to wszyscy pomarli. A właśnie za wszystkich umarł Chrystus, po to, aby ci, którzy żyją, już nie żyli dla siebie, lecz żyli dla tego, który z nich, za nich umarł i zmartwychwstał. Tak więc i my, odtąd już nikogo nie znamy według ciała, a jeśli nawet według ciała poznaliśmy Chrystusa, to już więcej nie znamy Go w ten sposób. Jeżeli więc ktoś pozostaje w Chrystusie, jest nowym stworzeniem. To, co dawne, minęło, a oto wszystko stało się nowe. Wszystko zaś to pochodzi od Boga, który pojednał nas ze sobą przez Chrystusa i zlecił nam posługę jednania. Albowiem w Chrystusie Bóg jednał ze sobą świat, nie poczytując ludziom ich grzechów, nam zaś przekazując słowo pojednania. Tak więc w imieniu Chrystusa spełniamy posłannictwo jakby Boga samego, który przez nas udziela napomnień. W imię Chrystusa prosimy, pojednajcie się z Bogiem. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Dziękujcie Panu, bo nasz Pan jest dobry. Dziękujcie Panu, bo nasz Pan jest dobry. Stał się kamieniem węgielnym, stało się to przez Pana i cudem jest w naszych oczach. Dziękujcie Panu, bo nasz Pan jest dobry. Alleluja, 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 alleluja. Czuwajcie i módlcie się w każdym czasie, abyście mogli stanąć przed Synem Człowieczym. Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami.
Z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: niech będą przepasane biodra wasze i zapalone pochodnie, a wy podobni do ludzi oczekujących swego Pana, kiedy z uczty weselnej powróci, aby mu zaraz otworzyć, gdy nadejdzie i zakołacze. Szczęśliwi owi słudzy, których Pan zastanie czuwających, gdy nadejdzie.
Zaprawdę powiadam wam, przepasze się i każe im zasiąść do stołu, a obchodząc będzie im usługiwał. Czy o drugiej, czy o trzeciej straży przyjdzie, szczęśliwi oni, gdy ich tak zastanie. A to rozumiejcie, że gdyby gospodarz wiedział, o której godzinie złodziej ma przyjść, nie pozwoliłby włamać się do swego domu. Wy też bądźcie gotowi, gdyż o godzinie, której się nie domyślacie, Syn Człowieczy przyjdzie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Przez przyczynę świętego Szymona z Lipnicy przedstawmy teraz Panu Bogu nasze modlitwy. Módlmy się za Ojca Świętego Leona, za naszego arcybiskupa Marka, za wszystkich pasterzy Kościoła, aby byli dla współczesnego świata czytelnymi znakami obecności Boga. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za rządzących na świecie, aby starali się o pokój na ziemi. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za nasze rodziny, o miłość wzajemną i zgodę w naszych domach. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Polecajmy Bogu za chorych, cierpiących, samotnych, aby Chrystus był dla nich pociechą. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Polecajmy Bogu Ricarda, prośmy o potrzebne łaski dla niego. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za naszych zmarłych, za świętej pamięci Agatę Laszko we mszy świętej Gregoriańskiej, za księdza profesora Mariana Jakubca w jedenastą rocznicę śmierci proboszcza tej parafii przed laty. Prośmy o szczęście wieczne dla nich. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za nas tutaj zgromadzonych, abyśmy wiedli święte życie w przyjaźni z Chrystusem. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Boże Ojcze nieskończenie dobry, Ty zawsze masz otwarte ucho na nasze wołanie. Przyjmij nasze modlitwy i obdarz nas łaskami, których nam potrzeba przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Cierpliwość wzajemna i dobro, tam znajdziesz Boga żywego. Tylko nas tu zgromadziła miłość Chrystusa.
Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy chleb, który jest owocem ziemi i owocem owocu.
Weselmy się nim i radujmy, z pokorą szczerą miłujmy Boga, z czystego serca miłujmy się nawzajem.
Twego szczęścia stał się dla nas chlebem życia. Benedictus Deus in saecula. Przez to misterium wody i wina daj radość małżeństwa Chrystusa i nasze człowieczeństwo.
Gdzie miłość wzajemna i dobro, tam znajdziesz Boga żywego.
Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy wino, które jest owocem wina owocem owocu, którego wzięliśmy, stał się dla nas napojem.
Skoro się wszyscy tu gromadzimy, strzeżmy się tego, co nas rozdziela.
Błogosławiony jesteś, Boże, teraz i na wieki. Przyjmij
Niech ustaną wszystkie gniewy i spory, a Nas niech będzie Chrystus, gdzie miłość wzajemna i dobroć, tam znajdziesz Boga żywego.
Duchu pokory sercem prosimy, się wielbić się Twojego. Chleb. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy nieustannie wysławiali Ciebie, Wszechmogący, wieczny Boże, i Tobie za wszystko składali dziękczynienie przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Przez wspaniałe świadectwo życia Twoich świętych obdarzasz swój Kościół nową mocą i dajesz nam dowody swojej miłości. Przykład świętych nas pobudza, a ich bratnia modlitwa nas wspomaga, abyśmy osiągnęli pełnię zbawienia. Dlatego z aniołami i wszystkimi świętymi wysławiamy Ciebie, z radością wołając.
Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości.
Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę.
Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale.
Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli.
Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich przyjmujących ciało i krew Chrystusa.
Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Leonem, naszym arcybiskupem Markiem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania. O Agacie, o księdzu profesorze Marianie i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogu Rodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, ze świętym Piotrem i Pawłem, ze świętym Szymonem z Lipnicy i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa.
Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże, Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Otrzymaliśmy Ducha Świętego, który nas uczynił dziećmi Bożymi, dlatego ośmielamy się mówić: Ojcze nasz,
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie,
bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy.
Chleba naszego
I doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Pokój Pański niech zawsze będzie z wami.
I z duchem Twoim.
Przekażcie sobie znak pokoju.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas pokojem.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę.
Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.
Nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za swoich przyjaciół. Ciało Chrystusa. Body of Christ. Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa.
Niech będzie chwała i cześć i uwielbienie, chwała i cześć Jezusowi. Chwała, niech będzie chwała, tak Jemu chwała i cześć. Niech będzie chwała i cześć i uwielbienie, chwała i cześć Jezusowi. Chwała, niech będzie chwała, tak Jemu chwała i cześć. Niech będzie chwała i cześć i uwielbienie, chwała i cześć Jezusowi. Chwała, niech będzie chwała, tak Jemu chwała i cześć.
Módlmy się. Boże, Ty nas posiliłeś Najświętszym Sakramentem. Spraw, abyśmy naśladowali przykład świętego Szymona, który gorliwie czcił Ciebie i z ogromną miłością służył Twojemu ludowi. Przez Chrystusa Pana naszego.
Boże,
Uczcij za nami grzeszymi,
teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Oto ja, służebnica Pańska.
Niech mi się stanie według słowa Twego.
Zdrowaś Maria, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
A Słowo stało się ciałem.
I zamieszkało między nami.
Zdrowaś Maria, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, przez zwiastowania anielskie poznaliśmy wcielenie Chrystusa, Twojego Syna. Prosimy Cię, wlej w nasze serca swoją łaskę, abyśmy przez Jego mękę i krzyż za wstawiennictwem Najświętszej Maryi Panny zostali doprowadzeni do chwały zmartwychwstania. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Wieczny odpoczynek racz zmarłym dać, Panie.
A światłość wiekuista niech im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech waj. Pobłogosław Jezu drogi, tym, co serce Twe kochają. Niechaj skarb ten cenny drogi na wiek wieków powstanie. Niechaj skarb ten.